Dzień dobry wszystkim, witam Was serdecznie. Jest dzisiaj taki szczególny dzień, ponieważ ostatnio na transmisji na żywo zapowiadałem, że będę chciał dzwonić, wykonywać telefony po to, żeby po prostu zapytać się jeszcze na temat legalności wyborów. Mieliście okazję usłyszeć film, rozmowę, gdzie dzwoniłem do Państwowej Komisji Wyborczej. Próbowałem jeszcze, ja już to nagrywam teraz po tym, jak już odbyłem te wszystkie rozmowy. I dzwoniłem do NASK, do tej instytucji, która była odpowiedzialna za rozliczenie właśnie tej afery wyborczej, przestępstwa wyborczego, można to tak lepiej nazwać. Niczego się nie dowiedziałem, mam tą rozmowę nagraną, ale niczego, proszę wysłać maila, także ten. Później, słuchajcie, wiecie gdzie zadzwoniłem? Do Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, do ABW. Mam też nagraną tą rozmowę, ale nie udzielimy żadnej informacji, nie udzielimy żadnego po prostu komunikatu, więc stwierdziłem po prostu, że nie ma sensu udostępniać tych rozmów. Próbowałem jeszcze do Biura Prawa i Sprawiedliwości się dodzwonić, żeby ktoś skomentował. W ogóle tam nie szło się dodzwonić. A dlaczego do PiSu? No bo żeby jako partia opozycyjna ktoś mi po prostu ten, no bo jak zadzwonię do Platformy czy jakiegoś polityka PO, no to co mogą powiedzieć? A tak to, no to przynajmniej z tej drugiej strony, żeby padły jakiś komentarz, ale nikt tam z Prawa i Sprawiedliwości nie odbierał. Ale w tym odcinku miałem przyjemność też porozmawiać, uwaga z kim, z tytułu filmu się dowiecie, z doktorem Arturem Bartoszewiczem, który skomentował po prostu te wybory, tą pierwszą turę, skomentował jego kandydaturę, także odbyłem miłą rozmowę i tutaj Was zapraszam na ten dzisiejszy film, na ten odcinek, żebyście po prostu sobie posłuchali, o czym rozmawiałem z doktorem Arturem Bartoszewiczem. Zapraszam serdecznie.
Tak, słucham.
Dzień dobry, czy ja się dodzwoniłem do pana Artura Bartoszewicza?
Tak, dzień dobry, Artur Bartoszewicz.
Dzień dobry, ja się nazywam Rafał Mora, ja prowadzę taki kanał na YouTubie o moim imieniu i nazwisku, Rafał Mora Vlog. Czy mogę panu zadać pytanie w związku z komentarzem wyników wyborów?
Okej, ale kanał pan z Rumunii dzwoni, z tego co widzę, tak?
Tak, bo ja nadaję z Rumunii, ja tutaj w Rumunii prowadzę kanał na YouTubie, w taki polityczny, wypowiadam się, robię transmisję na żywo.
Dobra, i co, i pan przez telefon takie pytania zadaje?
Tak, no chciałem panu przez telefon zadać pytanie, jakby pan skomentował wyniki wyborów tej pierwszej tury, co pan uważa, jak pan widzi swój Wynik wyborczy?
To proszę.
Czego się pan spodziewał? No bo ja słuchałem wiele, wiele pana też, pana doktora, różnych wywiadów i tak dalej. No chyba lepszego pan się jednak w wyniku spodziewał, ale mimo wszystko chciałbym, żeby pan się jakoś do tego odniósł, co pan uważa, czy w ogóle też są te wybory, ja bym to tak uznał, uczciwe, tak? Czy widzi pan w tym jakąś nutkę, nie wiem, nieuczciwości?
Raczej nutki to uczciwości można szukać, a nie nutkę nieuczciwości. To cała orkiestra grała na nieuczciwość w tym rozwiązaniu. Także to z czym mamy do czynienia w Polsce z wyborami, to jest jeden wielki fotomontaż. Jeżeli popatrzy się na zasady związane z funkcjonowaniem poszczególnych kandydatów, no to przecież to nie ma równego dostępu do mediów, nie było równego dostępu do agencji badawczych. Prekampania cudacznie została wytworzona od września zeszłego roku, poza wszelkimi regułami finansowania, czyli coś, co jest teoretycznie limitowane i coś, co powinno nadzorowane być przez PKW, było realizowane w podwójnym standardzie. Ja zrealizowałem swoją kampanię zgodnie z regułami i w czasie, i na zasadach, które przewiduje prawo. Dla mnie najbardziej bulwersujące było właśnie to, że część kandydatów, czy w ogóle wszyscy kandydaci poza co ta, no może 90% kandydatów, bo tam wiadomo, że niektórzy funkcjonowali też na bazie finansowania własnego, ale większość kandydatów to byli ci, którzy finansowali, byli ze środków budżetu państwa, czyli subwencji. I oni wykorzystali te pieniądze do de facto zmanipulowania rzeczywistości. I to jest dla mnie najbardziej zatrważające, że Polacy dali na to przyzwolenie i udają, że się nic nie stało i uczestniczymy w tym całym cyrku i twierdzimy, że wybieramy prezydenta. Nie, my nie wybieramy prezydenta, my wybieramy teraz uzurpatora, bo cały proces wyboru, kłamstwa, które jest związany, nie mówiąc już o fałszowaniu poszczególnych komisjach rozstrzygnięć, to jest wspieranie uzurpatora. Więc to jest dla mnie najbardziej bolesne jako obywatela, który widział, się temu przyglądał i zostałem całkowicie wyizolowany medialnie. Co najbardziej bulwersujące, to w poniedziałek 19 nagle media sobie o mnie przypomniały, miały mój telefon, poprawnie zaczęły mówić moje nazwisko i zaczynają dzwonić i pytać się o to, co ja wiem, co ja chcę powiedzieć, jak ja oceniam. Przez 3 miesiące praktycznie izolacji nagle okazuje się, że będziemy teraz udawali demokrację. Czyli prawo wypowiedzenia się kandydata na prezydenta, o tym, co było w czasie wyborów, wtedy, kiedy się nie mógł wypowiadać.
Tak, ja rozumiem. Ja śledziłem pana kandydaturę, wszystko co się działo. Kiedyś zrobił pan taką konferencję, gdzie pochwalił się pan takim sondażem, gdzie panu dawano 9%, 9,5%. To
9,5% badanie sondażowe, oficjalne, zaprezentowane przez Agencję Badawczą w Katowicach. Wszystko było dostępne na moich stronach internetowych. Żadne media tego nie podchwyciły. Gdyby podchwyciły, zbudowałyby wizerunek Bartoszewicza. Przez to, że tworzyły własne badania, własne agencje, własne partie polityczne robiły własne badania, nic takiego poza ich przekazem, wdrukowywaniem cały czas do świadomości obywateli, że tutaj macie najważniejszych, z których będziecie wybierać, a wszyscy inni się nie liczą, to oczywiście doprowadziło do takiego, a nie innego wyniku. No, Polacy nie głosują z natury na tych, którzy w ich przekonaniu nie mają szansy, lub tych, którzy są wobec których jest przekonanie budowane, że nie mają szansy. Ci ludzie, którzy zagłosowali, są naprawdę odważni, inteligentni, bo oni wyszli całkowicie ze strefy komfortu i zagłosowali za demokracją bezpośrednią, za logiką. Dzisiaj już od poniedziałku mam ogrom telefonów, ogrom maili, wiadomości, chęci działania. Ludzie nie rozumieją, co się stało, nie wiedzą dlaczego. Duża część, tak ogromna część społeczeństwa, 95,5% Polaków żyje w matni przekonania, że POPiS ich uratuje i rozwiąże ich problemy w sytuacji, kiedy przez ostatnie 20 lat ich ciągle oszukują, a 30 lat w ogóle partie polityczne robią w durnia Polaków. Ale nadal jest przekonanie, że to jedyny sposób na to, żeby było lepiej, to zagłosować na tych, którzy nas oszukują, okradają i robią w durnia.
tak, ja jestem, no, tak, ja jestem osobiście sfrustrowany, że znowu trzeba będzie wybierać pomiędzy popisem.
No. Współczuć tylko.
Ale jeszcze proszę skomentować pana rezultat, jak pan to uważa, te 0,5%, tak?
Znaczy ja powiedziałem to, co panie rektorze przed chwilą określiłem, jeżeli się cały czas wtłacza niebyt Bartoszewicza. Ja oczywiście chciałem więcej i naturalnym jest, że jeżeli człowiek startuje, to chciałby jak najwięcej, ale ja w ogóle po tym wszystkim, co było i hejcie, który został na mnie wykonany, niemożliwości obrony przed tym hejtem, bo media rozsiewały nieprawdziwe informacje, a nikt do mnie nie przyszedł i nie zapytał, gdzie jest prawda. Nie byli zainteresowani prawdą, byli zainteresowani powielaniem insynuacji. I to jest najbardziej obrzydliwe, że ci dziennikarze, propagandyści w Polsce, agencje, politycy uczestniczą cały czas w hejtowaniu ludzi, w niszczeniu ludzi, a twierdzą, jak im się coś krzywda dzieje, że wielka nieszczęście dla nich, ktoś powinien stanąć w ich obronie. Nie. Znaczy po tym wszystkim, co ja przeżyłem i co mnie spotkało, ja stanę na głowie i uruchomię wszystkie swoje moce życiowe, żeby ci ludzie, którzy walczą w Polsce niszczeniem drugiego człowieka, za to zapłacili.
Tak, jasne. Czy będzie pan głosował w drugiej turze? Jeżeli tak, to na kogo?
Panie redaktorze, to jest moja sprawa, czy ja będę głosował, a nie pana, panie redaktorze.
Okej. Jasne, ja rozumiem. Ja tylko tak pytam, bo może widzowie chcieliby usłyszeć i ten. Ja osobiście.
No to widzowie różnych rzeczy chcieliby usłyszeć, tylko nie chcą usłyszeć tego, co jest prawdziwe, więc jak ktoś chce się bawić w wyłudzanie informacji prywatnych od kogoś, to niech sobie własne informacje i o sobie prezentuje. Ja mam swoje poglądy, swoje działanie. To, co zrobię, to jest moja sprawa. Ja ze swojej strony wyszedłem z prostą ofertą, żeby każdy z nas mógł decydować. A Polacy chcą być niewolnikami.
Tak, ja przepraszam, że zadałem takie pytanie, nie chciałem pana tu urazić ani ten.
Przynajmniej na razie. Nie, to nie chodzi, nie, ja nie czuję się urażony, panie rektorze. Ja po prostu jednoznacznie, ja mam taki język, jednoznacznie mówię to, co mi nie odpowiada, bo to też jest pewna forma obrony mojej przed próbą wciskania przez dziennikarzy, przez propagandystów swojej narracji, bo cały czas z tym mam do czynienia. Za każdym razem, kiedy mam rozmowy, to jest próba określenia swoich reguł świata. Ja mam swoje, dziękuję bardzo serdecznie. Świetnie sobie radzę w tym postrzeganiu świata i w życiu, w wartościach, które mnie prowadzą.
Tak, ja jestem w ogóle też mile zaskoczony, że jest możliwość kontaktu z panem, że jest ten numer udostępniony w internecie, że można do pana zadzwonić, zadać pytanie. Jest bardzo, ja sobie to cenię. Jeszcze miałem okazję z panem Maciakiem też odbyć rozmowę, ale tylko nie, już nie poprzez YouTube'a, ale tak po prostu. I Szymon Hołownia też podawał swój numer taki obywatelski, ale na ten numer nie idzie się w ogóle dodzwonić. Skrzynka przepełniona, SMS-a ja nie mam.
Nie, bo to jest nieprawdziwa rzecz.
Mhm.
Politycy mówią nieprawdę, bo Polacy chcą usłyszeć nieprawdę. No to jak chcieli usłyszeć nieprawdę i się tym zachwycić, no to człowieka, który był budowany na 10%, dali 5%, nadal mu dali jakiekolwiek poparcie. Ja jestem osobiście bardzo, bardzo zaskoczony tym, że w Polsce cały czas się promuje i punktuje kogoś, kto w polityce oszukuje. Cały czas oszukuje. Zresztą z drugiej strony wszyscy oszukują, więc Może niepotrzebnie jestem zaskoczony.
Tak, tak, zgadza się.
Muszę kończyć, bo dojeżdżam na następne nagranie.
Mhm.
Także dziękuję bardzo serdecznie.
Dziękuję panu za poświęcony czas, życzę powodzenia i dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie. Kłaniam się nisko.
Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję.
Dziękuję, do widzenia.
Do widzenia. Do widzenia.
No widzicie, zadzwoniłem do pana Bartoszewicza, jeszcze może chciałem go tam spytać na temat Rafała Trzaskowskiego, co by było, gdyby <laughs> Trzaskowski wygrał po prostu wybory, no ale już nie zdążyłem zadać tego pytania. Tak czy inaczej jestem mile zaskoczony, że udało mi się odbyć tą rozmowę. No i co, wy sami po prostu ocencie. Ja sobie cenię, tak jak powiedziałem do pana Artura Bartoszewicza, że w ogóle jest taka możliwość, tak, że jest ten numer podany w internecie, że można zadzwonić, zadać pytanie, to i tak, że poświęcił mi po prostu tej ponad 10 minut na rozmowę, to jest coś, bo widzieliście pana Bartoszewicza też i w telewizji, i w debatach, a tu normalnie można wziąć numer z internetu, zadzwonić, porozmawiać chwilę. Także ja sobie to naprawdę cenię, mimo jakichś tam poglądów, mimo różnych opinii, jakie sam mówiłem na temat pana doktora Artura Bartoszewicza, to powiem wam, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony. Jestem tutaj teraz na stronie 77org.pl, którą pan Bartoszewicz polecał, tak sobie przeglądam. No i co? I was zachęcam do tego, żebyście po prostu ocenili to, co usłyszeliście, komentarz na temat wyników wyborów przez pana doktora. Oprócz tego subskrybujcie kanał, zostawiajcie łapki w górę. No i co, widzimy się w następnych filmach. Do zobaczenia następnym razem. Zdrówka wszystkim życzę. Pa, pa.